Skupić się zupełnie na walce.
Już nie siedzi. Od dzisiaj już nie siedzi.
Mamed, mam takie wrażenie, zazwyczaj przed walkami byłeś, powiedzmy, bardzo bardziej, znaczy może nie zmobilizowany, tak byłeś bardziej wesoły, energiczny, teraz tak byłeś, sprawiasz wrażenie y, przygaszonego. To jest koncentracja, czy jakoś tak
Nie, to, to, to by się wydaje po prostu. To nie, to nie, to nie ze mną związane, tylko z tobą. To by się wydaje tylko. Wyłącznie.
Mamy dziewięć walk jutro. Tutaj kibice widzieli e, dużo złej krwi w ka- na każdym ważeniu. U was jednak e, przyjacielskie takie relacje i wszyscy o tym wiemy. I zastanawiam się, kto jutro zada pierwszy cios, jak to będzie wyglądało jutro na, pocz- na początku walki po prostu.
Pierwszy cios, który, ten, ten, który trafi, no tak naprawdę, to <laughs> ten zada cios. E, nie ma już, to się człowiek wyłącza, to nie, to nie będziemy patrzeć, że a, przyjaciel, kolega, no. Jeśli zdaliśmy, zdecydowaliśmy się do tego, żeby wyjść do tej klatki i walczyć ze sobą, i już jak będziemy tam walczyć, no to nie patrzymy na siebie jak na przyjaciela, tylko na, na przeciwnika.
Czyli w decydującym, y, powiedzmy, przebiegu walki nie będziesz miał oporów y, przed decydującym uderzeniem, nie będziesz hamował ręki?
Nie, nie. Nie. Wszystko?
Mówi się, Mamed, że obecny Mamed to nie jest ten Mamed sprzed kontuzji. Czy, czy ty byłbyś w stanie y, wyjść do walki, będąc, nie będąc w stu procentach przygotowany?
Ja byłem e, po, na, na ostatniej walce byłem, to nie byłem ja. Nie byłem do końca ja, bo byłem z kontuzją, z presją psychiczną byłem, e, z poważnym problemem ze zdrowiem. E, zgodziłem się na walkę, wyszedłem na walkę, zdałem, dałem walkę, będąc w takim stanie. E, dzisiaj jestem w stu procentach tym samym Mamedem, który był wcześniej, więc e, nie ma o co się martwić.
Mamed, a powiedz jeszcze, y, rok przerwy miałeś w zasadzie, bo to był listopad dwa tysiące czternasty, tu, tu, tu jest, y, znaczy teraz jest listopad, tam był grudzień bodajże. Y, ty jesteś teraz bardziej wypoczęty, świeży i tak dalej, czy troszeczkę może zardzewiały po tym roku przerwy?
O kurczę. Jedzie siostra. E, nie, no na, na pewno nie jestem zardzewiały. No, bardziej jestem wypoczęty, bo ja przez dziesięć lat jechałem bez przerwy, bez odpoczynku. Miałem dwie albo trzy, roku, trzy walki w roku, dziesięć lat ciężkiej pracy. I w końcu ten odpoczynek mi się przydał, no bo zrobiłem rok przerwy, wyleczyłem kontuzję. Także to się okaże jutro, zobaczymy, czy ja jestem zardzewiały.
tak, tak się złożyło, że jako najlepszy zawodnik K S W nigdy nie miałeś tego pasa mistrzowskiego, e, znaczy tak, e, nie miałeś, nie, no nie jesteś w kategorii osiemdziesiąt cztery mistrzem, tak? Michał Materla jest, czy wobec tego ta walka jakieś dodatkowe emocje wywołuje, czy po prostu pas jest dodatkiem i traktujesz tą jak każdą inną?
Pas, pas dla mnie myślę, nie ma żadnego znaczenia.
A serce mocniej ci bije generalnie, bo rok przerwy, jest jakiś taki stres, masz coś, coś takiego w sobie, że po tym roku jest trochę inaczej się wchodzi do, do, do klatki?
Wiesz, ja miałem dużo innych rzeczy na głowie, bardzo bardziej poważnych niż, te, niż walka i, i miałem problem ze zdrowiem i w ogóle się bałem, że nie wrócę do tego sportu. E, po operacji i przed operacją miałem naprawdę problem psychiczny. Po operacji e, nie wiedziałem, czy w ogóle wrócę do tego sportu. Chciałem zrezygnować w ogóle z tego sportu. Dzisiaj tutaj jestem i z tego się bardzo cieszę. E, nie ma żadnych emocji negatywnych, mam pozytywne emocje. Jestem zdrowy, znowu robię to, co kocham i jestem głodny zwycięstwa.
Nie, bo chodzi o to, że aktorzy często mówią, że jak wychodzą na scenę, to zawsze czują stres, bo wtedy jest, to jest dobrze. Ty czujesz ten stres większy, mniejszy?
No to są aktorzy, to, jest, to, nie jest, to, to nie jest gra, to jest prawdziwa walka.
Okej, jeszcze jedno pytanie. Jeżeli jest z twoim zdrowiem lepiej, to oznacza, że w dwa tysiące szesnastym roku zobaczymy cię na pewno?
Już w maju.
Raz, dwa, trzy, jak, jak byś chciał.
No zobaczymy, no, no, najbliższa walka ta i potem w maju.
Dzisiaj jesteś tutaj, mówisz, że jesteś gotowy w stu procentach. Powiedz, czy śladu kontuzji już nie ma?
E, nie ma, nie ma. Właśnie, że dobrze się stało, że jednak doszło do tej operacji i mm, tej kontuzji nie ma, bo ja się z nią borykałem przy, przy ostatniej walce. No teraz jestem w stu procentach czynny, trenuję ciężko. Jestem sprawny. No. Wtedy byłem taki, no, nie swój.
Właściciele K S W, mówiąc o tej walce, nie wykluczają też rewanżu pomiędzy wami. Ty w ogóle dopuszczasz taką opcję?
To już decyzja jest właścicieli K S W, więc jeżeli oni decydują, że chcą rewanżu i kibice tego będą chcieli, no to jak najbardziej.
To jeszcze zapytam o to dzisiejsze ważenie. Jak to K S W się według ciebie zmieniło przez ten czas, kiedy ty nie startowałeś? Jak ci się podobało w ogóle dzisiaj?
Raptem, raptem nie byłem na, jed-, na jednej gali, nie byłem, czy dwóch. Nic się nie zmieniło, jest dobrze, jest fajnie, coraz lepiej.
Dzięki.
Dziękuję.